Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, serwis testowy MediaTester. Mamy przed sobą trzy smartfony Alcatel OneTouch Pop C5, C7, C9. Uruchomimy sobie teraz AnTuTu Benchmarka i porównamy parametry wszystkich trzech smartfonów bardzo dokładnie. Przejdźmy sobie do urządzenia. OK, wszystkie trzy smartfony pracują na Androidzie 4.2.2, nowszej aktualizacji nie ma. Przejdźmy sobie trochę niżej, tu widać rozdzielczość w C9 jest wyższa niż w reszcie smartfonów. Tu jest 480 na 854, tutaj mamy 540 na 960. Pamięć RAM tutaj mamy 1 GB, tutaj mamy po pół giga. Procesory tutaj mamy MT6582, czyli taki jak występuje też w C7, jest to czterordzeniowa jednostka, 1,3 GHz na rdzeń i tutaj mamy MTK MT6572, jest to dwurdzeniowa jednostka, też 1,3 GHz, też 32-bitowe wszystkie te wersje. Tu widać 4,4 i 2 rdzenie. Jeśli chodzi o układ graficzny, we wszystkich tutaj mamy Mali 400 MP. Różnic nie widać, tylko i wyłącznie pod względem rozdzielczości tutaj w C9. Aparaty. I to jest dość ciekawa sytuacja, ponieważ specyfikacje pokazują, że C7 ma 5 megapikseli, tak samo na pudełku pisze, tu też 5 megapikseli, a tu 8 i tak na pudełkach pisze, a tutaj nam wskazuje informację, jakbyśmy mieli 8,3 megapiksela, więc prawdopodobnie jakiś błąd. Co do frontowej kamerki jest wszystko ok, 2 megapiksele, a tutaj VGA.
System operacyjny, ta sama wersja, znaczy się prawie ta sama wersja, różni się system już takimi bardzo szczegółowymi cechami jądra, czyli kernela. Ok, wymiana danych, zobaczmy sobie, jak tutaj to NFC, brak wsparcia wszędzie, czyli wszystkie smartfony bez NFC. Wszystkie mają Wi-Fi. Tutaj są wszystkie czujniki, jakie są zaimplementowane do naszych smartfonów, które tutaj testujemy. I to by było na tyle względem specyfikacji, względem AnTuTu Benchmark. Mam nadzieję, że to rozjaśni niektórym pewne informacje, których albo nie ma, albo po prostu no nie ma. Dobra, zobaczmy tutaj tą kwestię jeszcze w C7 odnośnie tego aparatu. On nas tu informuje, że mamy tutaj 8-megapikselową matrycę. Ja tu jakieś zdjęcie zrobiłem, więc przejdźmy sobie do galerii. Albo jak nie jesteśmy w galerii, to po prostu zróbmy zdjęcie. Nawet nie trzeba się jakoś specjalnie starać. Najistotniejsze, żeby ustawić najwyższą jakość, duży rozmiar, wszystko się zgadza. Wykonajmy zdjęcie. Nie mamy miejsca w pamięci. Za dużo różnych aplikacji. Poczekajcie chwilę. Ok, jestem w aparacie. Ustawiłem we wszystkich trzech smartfonach maksymalną rozdzielczość zrobienia zdjęcia. Tak więc przejdźmy sobie teraz do zrobienia tego zdjęcia w każdym. Jeżeli tu nie możemy, to zaraz coś usuniemy i będziemy mogli zrobić już zdjęcie. Jeszcze coś trzeba zwolnić. Ok, udało mi się zrobić właśnie po jednym zdjęciu na maksymalnych ustawieniach. Wszystkie smartfony leżały w taki sam sposób, czyli do blatu. I tutaj w obydwu aparatach mamy to samo, czyli AnTuTu po prostu źle pokazuje. Mamy tutaj aparat 5-megapikselowy i 8-megapikselowy w C9. I tu już mamy w tym względzie jasność.
OK. I to są tryby automatyczne, żadne nocne i tak dalej. Zróbmy sobie w tym momencie jeszcze na sam koniec takie porównanie. Albo nie, to już w kolejnym filmie. Zaraz zapraszam Was też na kanale MediaTester na jeszcze porównanie GFX benchmarkiem we wszystkich trzech smartfonach. Zrobimy sobie jeszcze takie porównanie. Pozdrawiam.